Odcinka to jest nagrywane już po odcinku. Odcinek był naprawdę mocny i yy, jeszcze chciałabym wam przypomnieć, że jest dodany Warp Exp, czyli że ekspiarka tu jest, oczywiście, dla wszystkich graczy. Oczywiście jest Warp sklep, są dodane e, skrzynki, działki, oczywiście jak się stawi działkę, to R T P wpiszę sobie, e, jak się stawi działkę, jest tu moja działka, nikt nic tu nie może robić, nie możecie bić, znaczy nie, bić chyba się możecie, nie wiem, nie do końca. Nie możecie niszczyć nic, creeper ci nie może wybuchnąć, ani nic, ty rządzisz w ogóle tą działką. Możesz dodać gracza, pisać y, P S, A D D i nick gracza. I sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery jest tylko działki, więc działki są naprawdę duże i działki są naprawdę przyjemne do grania, bo już T P Mystrus. Nie wiem, czy on jest w działce. Jest w działce. On jako pierwszy zdobył działkę na serwerze, bo testował tą działkę. Sorry za wturnięcia w mikrofon. Są naprawdę skonfigurowane perfekcyjnie działki. O. Więc działki są naprawdę przyjemne i gra survival będzie raz lepszy, a i sklep jest oczywiście najlepszy. Oczywiście w sklepie to poty, jeżeli będziecie się pytać, co to, znaczy nie, nie poty, tylko zupki, to każda zupka daje randomowy efekt. Albo dobry, albo zło, przepraszam. Więc miłego oglądania. Dobra, jesteśmy po chwili przerwy. Tepamy się najpierw do Mystrusa. O! Tak! Jest na bazie Mystrus! On tu oblicza, dobra. Wiecie, co my zrobimy? N- najpierw zrobimy coś... Dobra, bo ogólnie są działki. To jest jego działka, więc... To jest jego działka, o. Trochę tu lagi mam. Wiecie, co my zrobimy? Zrespawnimy u niego w bazie na dole, na początku, albo nie. Na grubo pójdziemy. <laughs> Czy, czy creepera jednego. Może się skapnie, może nie. Za to dostanie dziesięć tysięcy. A tu będzie, że niby nie jest oświetlone. <laughs> On zauważył go, creepera. No i co najpierw? Najpierw tutaj zrobimy, że z, z portalu wyszedł creeper. Tak. <laughs> A na działce nie mogą <laughs> wybuchać creepery! Nie! Nie zapomniałem, że on ma działkę, bo zapłacił pięć tysięcy i na przykład T N T jest wyłączone. Dobra, c-, może coś innego tu zrobimy, jak nie działają creepery, może... O nie, to będzie złe. <laughs> Będzie złe, ale to zrobimy, dobra. World Editem usuniemy. <laughs> Set zero. Ja pierdolę. Ja. Ja pierdolę. A, nie, aż przeknęłem na odcinku. Jego, jego. Jak Monkal szybki mnie to próbuje wyczaić na ciebie. Nie, jego świnki wszystkie zniknęły. Jego świnki wszystkie zniknęły. Czy się ze złym człowiekiem się stałem? Złym człowiekiem. O, to też marchewki. Ja pierdzielę. <laughs> Ja. Ja, dobra, ostatni raz mu zrobimy Mortedikiem to. A jak się zapyta potem, co się stało? Set. Czekajcie. O, nie umiem pisać. On jeszcze nie wie. Nie, czemu ja się tak śmieję? A jestem złym człowiekiem, dobra. <laughs> On tego nie widzi. On tego nie widzi. On tego nie widzi. Nie, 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 on tego nie... Ej, dobra. O, i nagle działa. O, co się tu stało? Może zrobimy coś jeszcze, to, co, coś też bardzo złego i zrobimy tak. I... Kim jeden. Ja pierdolę. Dobra, guys, Fałanis. Wita. O kurde, ścięło mu portal. Zniszczyło mu portal. Dobra, to mu się też zniszczyło.
Siema. <laughs> Dobra, zniszczymy mu to i naprawimy to zapalniczką. I naprawimy mu to. Oczywiście God creates give case mistrus i co mu damy? Do endu. pięć. Dobra, idziemy do kolejnej osoby. T P Jaszczur. O! Ja wiem, co mu zrobimy. T P here Jaszczur. Jesteśmy na Vanishu, on nie wie, ale on wie, że go tepnęłem, ale wiecie, co zrobimy tu? Set zero. On nie wie, że tutaj już nie ma bedrocka. Tak, nie ma tu bed... No nie, i poszedł! Dobra, napiszemy w sklepie w I L K promocja. Al. W sklepie wielka promocja. O! O! W sklepie wielka promocja. Napi na co? Na klucze. T P here. Nie, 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 nie. T P here. Nie! Bar. Sklep. Undo. Nie zdążyłem. Nie zdążyłem. Nie, dobra. Dobra, golden. No i dajemy mu klucze, dobra. Ja muszę wyciąć, jak to się śmieje. Give K, bandzior, and damy mu pięć. Dobra. Kolejna osoba to jest Krzysiu. Nie ma go chyba. No nie ma go na serwerze. To może do kogo? Do Jaszczura, T P Jaszczur. O, o. Baka mam warp exp. No. T P Jaszczur. W sklepie wielki. T P. Właśnie T P. T P here? Tylko.
Dobra, o, on, on, on nie ogarnął. No widać, że ameba. <laughs> Eryk. O, Eryk. On rzuca perełki. A jak go walnę, będzie wiedział, że ja go walnę. Czat. Znaczy widzowie. Już jestem przyzwyczajony. Może zrobimy tak, że creeper, creeper. Tu będą dwa creepery i tu będzie za nie o, kolejny. I tu, i tu będzie obok niego creeper. I tu będzie. I on, on nie ogarnął, co się dzieje. On nie ogarnął. On nie ogarnia. On myśli, że to ja. No, ale on nie wie, on, on wie, że to ja, no. No kurde. No czat, no wszyscy wiedzą, że to ja troluję. No ja nie umiem trollować, bo ja często troluję na serwerze. Dobra, damy mu klucze, ale mu damy do innej skrzynki, bo najmniej był... Najgorzej był strollowany, tak szczerze powiem. <laughs> Żywa jeszcze. Damy mu do skrzyni. Damy mu klucze do skrzyni za trollowanie. E, pozdro ty wszyscy. I teraz niech pozdrowią Ety. Zobaczymy, czy pozdrawiamy Ety. Na razie mało graczy. Pozdrowię ty, pozdrawiają ty. <laughs> Ja ci dałem ten drop z klucza, oddaj mu. Przetwórz tej kilofy. Dobra, byłem pozdrowię ty. Dobra, pozdrawiamy ty, bandzior zginął. <laughs> Dobra, trzymajcie się, cześć. No, pod koniec odcinka mi się niestety głos nie nagrał i muszę go dogrywać. Powiedziałam ogólnie, że dziękuję za oglądanie i musiałam jeszcze raz dograć rzecz, bo nie powiedziałam. Zostawcie suba, subskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę, dzwoneczek. Trzymajcie się. Elo!